Magdalena Samozwaniec. Zamówienie. Biedroneczko, leć do nieba, przynieś nam kawałek chleba. Chociaż przyznam, z większym smakiem zjadłbym kawał placka z makiem. Albo rurki z czekoladą, albo struclem z marmoladą. Przynieś babkę nadziewaną i różowe ciastka z pianą oraz 3 makaroniki, 4 keksy, 2 pierniki, dalej lody waniliowe oraz krówki śmietankowe. Przynieś chałwę i landrynki, pomarańcze, mandarynki, ananasy, marcepany, winogrona i banany i moreli ze 2 skrzynie, i daktyle, i brzoskwinie, i rodzynki, i migdały. Funt karmelków kwaśnych, małych, gruszki w cukrze, no i figi. Mogą też być makagigi, marmoladki i wafelki i blok czekolady wielki. Przynieś też pączków 6, bo zachciało mi się jeść. A dla moich sióstr i matki przynieś, krówko, 2 pomadki. Chlebuś raz, Biedronka pisła i do nieba w górę prysła.